W tym momencie zapraszamy na nasze wideo wszystkich Państwa oglądających do Edynburga, gdzie swój wypadek właśnie miał pan Radek. No i dosyć nietypowy wypadek, ponieważ sprawcami właśnie byli policjanci, a tak naprawdę pani policjantka, która niestety nie zorientowała się, że jej pojazd policyjny zjechał z górki policyjnej i z całym impetem przez przypadek uderzył w naszego klienta. Zapraszamy na highlighty z tego wypadku.
Auto dowiezione w całości.
Dokładnie, ja jestem bardzo zadowolony z samochodu, ogólnie bardzo polecam firmę, firma bardzo solidna, w jeden dzień udało się ogarnąć samochodzik, także jestem bardzo zadowolony, jak widać samochód również jest nie jakiś tam byle jaki, tylko z wysokiej półki.
A piąteczka.
Także naprawdę bardzo polecam usługi pana Petera.
19 rok, 3,5 litra.
No dokładnie, myślę, że będzie się zbierać tak samo jak sprawa, która będzie szybciutko wyjaśniona. <laughs>
No, dziękujemy za polecenie i pozdrawiamy.